Zrób ze mną dziś piękne, czerwone usta, ale zabierz się do tego troszkę wcześniej. Najpierw zrób sobie cukrowy peeling na usta, żeby zatrzeć te wszystkie sterczące skórki. Zmyj go dokładnie i wtedy nałóż balsam z masłem shea. To takie masełko. Zrób ten zabieg na samym początku makijażu. Usta po nim będą od razu większe, będą miały wyraźniejszy, naturalny kolor i będą gładkie, bo czerwień nie wybacza sterczących skórek. Nadmiar balsamu wycieram chusteczką i matowię usta podkładem i pudrem. To moja baza. A teraz konturówka. Obowiązkowo. Wygładzi kolor szminki, a kolor będzie bardziej intensywny i jest bardzo trwała. Pokażę Ci to na końcu nagrania. Ma wbudowaną temperówkę i przy tych intensywnych kolorach warto z niej korzystać. Najpierw zaznaczam łuk kupidyna, a potem rysuję obrys i wypełniam wnętrze ust, rozcierając kolor palcem. Kredka jest początkowo bardzo miękka i łatwo się rozciera, po chwili zastyga i będzie wodoodporna, nie do ruszenia. Teraz szminka matowa, klasyczna czerwień. Nakładam ją pędzelkiem dla lepszej kontroli ilości. Jeśli chcesz, możesz nałożyć tradycyjnie. Nierówne krawędzie poprawiam korektorem, a brzegi rozcieram jeszcze patyczkiem, żeby zmiękczyć kontur. Teraz usta są matowe i tak mogłyby zostać, ale ja dziś nakładam blask w odcieniu Ferrari. Błyszczyk nawilżający z witaminami pielęgnującymi usta. Nie klei warg i jaki on jest soczysty. Nakładam go na środek ust, aby je optycznie powiększyć. A na koniec zobacz trwałość konturówki. Można trzeć palcem, a ona jest nie do ruszenia. No rewelacja. Użyłam trzech produktów, ale ty możesz dowolnie je miksować. Zamówisz je u mnie w wiadomości prywatnej.